Dwa razy się powtarzać. Bizon miodowy. Postępy prac. Proszę bardzo, alternator jednak idzie do remontu. Tu nie ma łożysk. Gruz. Ja powiem, alternator ma obroty gdzieś trzykrotnie wyższe niż silnik. To można sobie wyobrazić, jak istotną to jest rzeczą. Tu mamy 6000 obrotów. Tak myślę, że 6000 na pełnym gazie to spokojnie jest w alternatorze. Jeżeli tu są kiepskie łożyska, a naprawdę są bardzo kiepskie, to może dojść do jakiegoś zagrzania się zbytniego tych łożysk, albo się rozleci wszystko i pasek strzeli, no różne rzeczy mogą się stać. W miarę trzeba od czasu do czasu poluzować pasek, sprawdzić, jak się zachowuje alternator, czy nie szumi. Bo on nie daje znak po sobie. Tutaj mamy zrobiony otwór, był zaspawany. To jest otwór do regulowania szczeliny klepiska. Tutaj są pasy, co prawda założone, ale może pokażę, o co chodzi. O, teraz widać będzie. To klepisko teraz jest na dole, to ono będzie wyżej. Szczelina klepiska to jest właśnie ta odległość między cepem a tym tutaj górnym płaskownikiem. Tutaj przy minimalnym bodajże ustawieniu ma być coś koło 3 mm. Jak jest skręcone maksymalnie podniesione klepisko. W tej chwili tutaj mamy no gdzieś ze 2-2,5 cm, także jest naprawdę kiepsko. Ale tu mówię, wszystko jest rozregulowane, rozkręcone, będziemy to ustawiać, żeby to klepisko było prawidłowo ustawione względem cepów. No i też ważne jest, żeby było poziomo, czyli musi być równoległe klepisko do cepów, bo możemy z tej strony podnieść, z tamtej opuścić i będzie wszystko w poprzek stało. Ale tak się nie powinno robić, to się ustawi. Jak tam sytuacja z wariatorem? Wariator się dobrze trzyma, wszystko poprzykręcane.
Nie,
Jeszcze nie. Jeszcze nie, bo żeśmy wtedy ostatnio nie ustawili chyba, nie?
dokładnie, zostawiliśmy już, bo było późno.
Zostawione jest. No dobrze, idziemy zobaczyć, co tam z przodu się dzieje, bo to jest też ciekawe. O właśnie, już mamy wszystko poskręcane w zasadzie. Chwytacz kamieni jest na swoim miejscu. Ale tutaj przyszła osłona klepiska. Taka, jaka ma być. I wszyscy ci, którzy kupują te osłony, to naprawdę w sklepach nieraz no, robią różne, bym powiedział, błędy sklepikarze, bo tych osłon jest trochę rodzajów. Tutaj jest wersja, jak widać, Bizon, osłona Bizon 5054 110010. To jest właśnie taka osłona i takiej trzeba po prostu zawsze szukać. Do tych nowszych modeli Bizonów, gdzie nie ma tych uszu z przodu. Bo tu uszy w tej wersji nie występują.
Tutaj jak kamień wpadnie, to tutaj jest. Gdzieś jak wpadnie z gardzieli, to w tym korycie siedzi. I tutaj taka moja uwaga. Te korytko powinno się czyścić codziennie. Z tego względu, że jak ktoś po jednym dniu koszenia tu zajrzy, no to tu będzie kupę ziemi, piasku i różnego zboża, nie zboża, no to będzie zawalone, że już tu kamienie i tak nie wpadną. Dlatego codziennie trzeba to otworzyć i stąd pół worka różnego śmieci można dla kur to rzucić. To się tak otwiera, tutaj gdzieś powinno się otworzyć. O! I wygarnąć stąd. Tu jeszcze powinny być śruby przykręcone będzie.
No wiem, no będzie.
Będzie przykręcone, bo się właśnie tak patrzę, że to już jest połapane, a jest nieustawione względem tych otworów. Trzeba to przesunąć wszystko w lewo. Będzie, bo się śrub nie da włożyć. I wygarnąć stąd wszystko, żeby na nowy dzień koszenia, jak ktoś w instrukcji obsługi poczyta, że tu czyścimy codziennie. Codzienny przegląd kombajnu jest ładnie opisany w instrukcji obsługi Bizona. Dużo osób to lekceważy i tutaj tego nie czyści, kosi całe żniwa, a później się dziwi, że kamienie lecą tam dalej. No bo jak mają wpaść do chwytacza kamieni, jak on jest pełen na przykład ziemi? Wszystko co ciężkie wpadnie tu, słoma poleci do przodu, jakieś niewymłócone ziarno też tu wpadnie, gdzieś wytrącone, jakieś kłosy też tu wpadną, one już stąd nie wylecą, bo przelatują tu między gardzielą i jak nie trafią do klepiska, no to tu wpadną. Słomę wyciągnie młocarnia, ale ziemi, kamieni, jakichś wymłóconych ziaren nie wyciągnie i później nie ma miejsca na kamienie.
Podciągnięta sprężyna.
A, jest podciągnięte sprzęgło. No i dobrze.
No bo ona już tak ma odbijać, nie?
Tak, bardzo ładnie sprzęgło teraz chodzi. Nie jest gumowy pedał, tylko jest pedał bardzo dynamiczny. Jak ja to mówię, że aby ktoś tu się schylił, to by zęby powybijały te pedały. One mają właśnie tak chodzić. Nie mogą anemicznie gdzieś tam się podnosić albo nie podnosić, bo to jest nie robota. No i elegancko jest. Tutaj mamy już po prostu do przodu idzie. Wszystko idzie do przodu. Będzie może dobrze. Nie wiem, czemu tutaj są śruby dziesiątki. Tu jest jakaś w ogóle porażka. Kto tutaj dał do śruby dziesiątki, to powinny być śruby takie jak tu, szesnastki. I to jeszcze na drobne zwojowe, bo te grubozwojowe to one się tak nie dociągnie ich. Tych śrub. Specjalne śruby tu są takie z drobnym gwintem. Są w sprzedaży te śruby i nakrętki samokontrujące. Tutaj mamy nowy regulator. Według mnie to jest chyba jeden z lepszych tych elektronicznych regulatorów. 28. Mi się akurat te podobają jakieś. No są fajne, tu jest duży tranzystor, duże chłodzenie. 2N3055, nie ma lipy.
Tutaj w bizonie fartuchy przecierają tą blachę, szczególnie kiedy ta blacha jest tutaj tak jak była, widzę, jakaś wygięta i przez to było mocne napieranie na to. Ale to jest stały numer z tym wszystkim. Tu widzę, ktoś podokładał takie sprężyny do tych regulatorów, no bo wiadomo, one tutaj miały takie maleńkie sprężynki. One tu już pewnie dawno się rozleciały, ale takie sprężyny to jednak będą trzymać. To nie przeskoczy wtedy na ząbkach, bo sita się wtedy same przestawiają. Ta osłona tutaj no po prostu jest po prostu źle zaprojektowana. We wszystkich bizonach w zasadzie ta część jest pęknięta. Coś tu zawsze pęka. Jak nie cała, tu pęka, tu szczególnie pęka w tym miejscu. Tu u góry się obrywa i spada. Tu widzę blachę ktoś dał wzmacniającą. No to jest bardzo słaby, słaby punkt w bizonie. Nie wiem, czemu nie ma klapki na bezpieczniki. Tutaj tylko jeden bezpiecznik jest czynny, ten pierwszy, ta reszta to zapas. Można powiedzieć. W tych nowszych bizonach filtr oleju jest tutaj, w tym miejscu. A w tych, bo to jest na powrocie. A w tych nowszych tutaj jest właśnie, a w tych starszych jest po prostu w tym miejscu nad kołem. Trochę takie nieciekawe miejsce. Tu jest jednak według mnie lepsze rozwiązanie, jak on jest tam gdzieś schowany. Ciekawe co... A, tu ktoś sobie zrobił korbę do tego i zwijana jest, może to jest oryginalna nawet, żeby sieczkarnię podnosić. Może i oryginał taki jest, bo tutaj miejsce na to było. Pierwszy raz coś takiego widzę. Super Z056. Te pręciki widać, że są od bizona czerwonego. To sito takie grzebieniowe, można powiedzieć. Tu taka zasuwa jest. No i numer seryjny, numer ramy w bizonach super już nie raz pokazywałem, jest tutaj 58473. Kolejną wadą wszystkich bizonów jest po prostu ta klapa. Zawsze pęka, jest tutaj po prostu niedopracowane. Ona się łamie na pół, pękają te wzmocnienia. Tutaj widać nawet odpadło, nie ma go, ta część fruwa.
No i tutaj też zawsze to, co pokazuję ostatnio, że są tylko raz, dwa i trzy zawiasy. W tych starszych wersjach były cztery, nie wiem czemu. Czemu zrezygnowali z czterech? Nie mam pojęcia, bo nawet by pasowało, żeby były cztery, bo jeden był wtedy na tym wzmocnieniu, drugi na tym, trzeci na tym, czwarty na ostatnim. A tak niestety te zawiasy tutaj bardzo kiepsko się, bym powiedział, sprawują trzy. No szybciej może jest i łatwiej osłonę zdjąć, ale co z tego, skoro to wszystko bardziej wibruje i wszystko pęka. Zresztą widać, że zawias jeden odpadł. Zaraz odpadnie drugi i klapę mamy pod kołem. Przejeżdżamy kołem i już nie ma klapy. Znak jakości tutaj przemigrował, bo wcześniej on był oczywiście z przodu. Nie wiem, czemu go tutaj nakleili, może po prostu było wygodniej temu, co naklejał, naklejać tutaj te naklejki z boku, niż jak była gardziel i header gdzieś tutaj wędrować na środek i tu przyklejać, ale tu jeszcze trzeba dodać, że jest tutaj otwierana klapka do orbitrola, w związku z tym tutaj nie było za bardzo gdzie tego znaku jakości może pomieścić. Akurat on by tu na środek przypadał na tą klapkę, to dlatego może tam się przenieśli. Też tak mogło być. Tu mamy korek. To jest korek wlewu oleju do skrzyni. I ten korek to jest korek specjalny. Trzeba o tym pamiętać, że w nim jest dziurka i w nim jest odpowietrznik skrzyni. Jak ktoś tu coś innego wstawi, no to niestety nie będzie dobre to rozwiązanie. Tu widać otworek z boku. Tu w tym bizonie jest bardzo ładna ta krawędź, widzę, jest nieszarpnięta. Często, gęsto tu jest coś szarpnięte, a tu jest w bardzo ładnym, w bardzo dobrym stanie tutaj właśnie ta część. W tym bizonie też, jak widać, nie ma akumulatora hydraulicznego, bo akumulator hydrauliczny tutaj występował, dlatego tu jest ten trójnik do akumulatora. Znaczy trójnik. Ta mówka taka, połączenie, bo kiedy są sprężyny, to nie ma akumulatorów. W 92 roku na przykład już nie ma sprężyn i znowu wróciły akumulatory hydrauliczne. Opona 100 mil. Ja powiem, że te opony, kiedy są garażowane kombajny, to jak widać, mimo upływu lat, prawie 40, no są naprawdę w bardzo dobrej kondycji. Kiedy jednak są na podwórku, gdzie stoją kombajny, daje po nich słońce, rozgrzewa je do bardzo wysokich temperatur, no to niestety pękają te opony, murszeją, no jest kłopot. Z tyłu to wiadomo, zbieżność przede wszystkim. Nie ma zbieżności, to widać, co się dzieje. Tu będzie ustawiona zbieżność zresztą i będzie wszystko elegancko.
Tu jakieś druciarstwo mamy. Tłumik jest przywiązany na drut, bo pękł. Już jest odwiązany?
Nie, tylko ile tam zdjąć ten drut.
Zobaczymy, jak to lata. Ta rura też jest kiepska, tutaj można by metalową dać. Pompa wodna nie ma kalamitki, nie wiem czemu. Jakaś wersja bezkalamitkowa chyba, bo pompa jest wymieniona. Ma tam jakiś minimalny luz, ale to minimalny, bo teraz alternator zdjęty, to można łatwo to sobie tutaj zweryfikować. Teraz zobaczymy, co się dzieje z tłumikiem. Tu jest podłożona jakaś blacha. Telepie się wszystko, nie? On tutaj jest, na 100% jest tam zła.
Jakąś gumę.
No coś ktoś podłożył. Jeszcze coś. Bo go trzeba było na tyle ustawić, żeby on niczego nie dotykał. Wycentrowany był w tym otworze. Bo on tu nigdzie nie jest, ta końcówka rury nigdzie nie jest.
Ale tego cyknę, ja go zamontuję tu i wtedy się go lekko tam pociągnie czy co.
No. On tu musi być gdzieś pęknięty. Tam są takie dwa zastrzały, ale u góry jest złamany. Widzę, jak chodzi.
Ja mam plazmę, to ja plazmą wypalę, rzucę.
A no to elegancko. Dzień się kończy, pracę przy bizonie również zakończona. Słońce.